Nasz ojciec jest generalnie niezadowolony, że staramy się uciec z podziemi i przy okazji także niszczymy mu jego królestwo. Szybko porozwalamy tutaj wszyściutkich. No, ale to pięć obrażeń niepotrzebne. Gdzie został ostatni? Halo, halo. Dobra. Muszę pamiętać, że, że nie mogę się za bardzo ruszać, jeśli uderzam normalnym atakiem.
Just in time.
Ale dużo tych przeciwników tutaj w tej planszy. Aj! A tak było blisko, żeby nie dostać żadnych obrażeń. Nie no, pójdziemy jeszcze po zdrowie, jeszcze pójdziemy po zdrowie, jeszcze raz pójdziemy sobie do sklepu, może nas, przy następnej jakiejś okazji. Złota skrzynka jakaś? Nie. A czy urna? Nie ma. A, już teraz jest Meg. No trudno. Dobra, pójdziemy. Dobra, skupiamy się na walce. Pokonamy bossa za pierwszym razem. Uniknąłem wszystkich ataków bossa, a trafiła mnie wiedźma, no przecież. No, słuchajcie, wygląda nieciekawie. Oj! A! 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 Ale się udało. Nie! Jeszcze w pułapkę wbiegłem. A! Ale dostaliśmy baty.
Oof, well, not my proudest battle.
Renowacja, renowacja, renowacja. Co my tu mamy? Na co wydamy renowację? Uzdrowisko. Pierwsza renowacja, część komnata. Weźmiemy sobie questy, to na pewno.
Here are the gems. The fated list of minor prophecies. That sounds somewhat exciting, I suppose.
To u mnie w, ga w gabinecie, chciałem powiedzieć, w pokoju.
Position that worthless bit of parchment.
That must be the fated list.
O!
The fated list of minor prophecies.
Tu mamy questy, które mają nagrody. Zagramy sobie pięśćmi, a raczej... E, jak to się nazywały? Malfion? Malfon? Jakoś tak. Zagramy sobie nimi, zobaczymy co wyjdzie. Tylko nie dostać obrażeń na tej mapie. Nie!
Oh, damn it.
O, jak to był ostatni przeciwnik.
That's life. It's fish.
Zarzuć wędkę? Uuu, coś nowego. Ciśnij Q, kiedy chwyci ryba. Za wcześnie jak?
Missed it.
Mm. No wziąłbym serduszko. No niestety. Dobra, i słuchajcie, idziemy pokonać Hydrę. Ważna walka. Bo dostaniemy diament za to. A za diament rozbudujemy tam kolejną renowację. Więc to by było czadersko. Dobra, dobra, dobra. Słuchajcie, mamy nieśmiertelność teraz chwilową. Wykorzystajmy to.
Puuu. Nie! Nie! Trzymamy ich z daleka i uderzamy rakietami. A, aha. No to mi wyszło to trzymanie z daleka.